Cześć, ja jestem operatorem bogatego Edka. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie ma tutaj z nami Edka. Ja wam wszystko zaraz wytłumaczę, lecz zostawcie najpierw łapkę w górę wraz z subskrypcją, która jest tutaj. Zostawcie ją na kanale i zapraszam was do oglądania. Bogatemu Edkowi zawdzięczam wszystko, co mam. Wyciągnął mnie z nędzy, gdy spałem pod mostami, na ulicach. On teraz poleciał na rajskie wyspy ze swoimi dziewicami. Zabrał są dwadzieścia dziewic, aby każda starczyła mu na jeden dzień. Teraz zapraszam was na moją melinę. Mieszkają tu jeszcze inni bezdomni, z którymi kiedyś trzymałem. Mam nadzieję, że jeśli kogoś spotkamy, nie będzie miał do mnie pretensji. Z tego, co wcześniej powiedziałem, wynika, że nie będzie go około dwadzieścia dni. Mi natomiast zostawił swoje ubrania, żebym wyglądał przyzwoicie na jego filmach, ale prosiłem go, żeby zostawił mi klucze do swojej willi, lecz na tyle mi nie ufa i kazał mi wracać na moją melinę. Tam właśnie znajduje się pokój, w którym nocowaliśmy wraz z menelami. Możliwe, że ktoś tam jest, bo wcześniej słyszeliśmy stuki butelek po browarach. A co ty tu robisz, kustosz? Przecież Edek się zatrudnił na ochroniarza, ty dalej na melinie?
Przecież tu mieszkam, kazał mi wypierdalać do Meliny, bo nie chciał mi dać kluczy od willi. Poleciał gdzieś na jakieś wyspy ze swoimi dziewicami.
A no tak, to w takim razie musimy sobie poradzić bez niego. Edka na razie z nami nie ma, na ten moment musimy sobie poradzić bez niego. Was zapraszam do oglądania kolejnych filmów, do subskrybowania tego kanału z dzwoneczkiem, do zostawienia łapki w górę i zapraszam do kolejnych filmów. My się żegnamy, jeszcze żegnam się z wami ja, operator Bogatego Edka i... O, i ochroniarz Bogatego Edka.
Ochroniarz.
Siema.